Hej, to nagranie nie jest krótkie, ale jeśli chcesz trwale schudnąć bez wysiłku, zapisz je sobie i wróć do niego później. Już kilka razy podchodziłaś do diety i nic z tego nie wyszło. Może starasz się zdrowo odżywiać, ćwiczysz, ale efektów nie widać? Zadam Ci jedno ważne pytanie. Czy chcesz w końcu zadbać o swój wygląd i dobre samopoczucie jednocześnie? Mieć radość z tego procesu i spektakularne efekty. Założę się, że już próbowałaś różnych diet, treningów, koktajli, magicznych tabletek. Wszystko kończyło się brakiem samodyscypliny, motywacji i konsekwencji. W lepszym wypadku już wiesz, że to nie działa i jest frustrujące. W gorszym zaś wypadku rujnuje Twoją samoocenę, powoduje, że zaczynasz nienawidzić siebie i sprawia, że zadajesz sobie pytanie, co jest ze mną nie tak? To prowadzi cię do tak podłego nastroju i obsesyjnych myśli o jedzeniu, że ostatecznie to jedzenie ląduje w Twoich ustach. Zgadza się? No bo jak w takim stanie emocjonalnym posiadać wysoką samodyscyplinę, motywację i konsekwencje? A wiesz, co jest w tym wszystkim najgorsze? To, że nie jesteś w tym procesie sama. Badania pokazują, że dziewięćdziesiąt pięć procent diet kończy się efektem jojo albo powrotem do dawnej wagi. No bo czy można wytrzymać w takiej restrykcji całe życie? Więc efekt jojo stał się i twoją zmorą? Dlatego chcę Ci zaproponować inną metodę na bezproblemowe zrzucenie zbędnych kilogramów. Znana na całym świecie i możesz otrzymać do niej dostęp, ponieważ posiadasz podświadomość, która rządzi Twoim życiem. Tylko do tej pory nie wiedziałaś, jak z niej korzystać. Niezależnie od tego, czy chcesz zgubić dziesięć czy trzydzieści kilogramów, czy chcesz opanować jedzenie emocjonalne, przestać jeść słodycze, czy po prostu poczuć się dobrze w swoim ciele. Ta metoda działa zawsze i na każdego. Co więcej, jest całkowicie naturalna i daje mnóstwo dodatkowych korzyści, o których teraz być może nawet nie pomyślałaś. A co najważniejsze, jest banalnie prosta i niesamowicie przyjemna. Może pomyślisz, że to kolejna ściema, a ja nigdy nie miałam problemów z wagą. No cóż, w wieku siedemnastu lat ważyłam czterdzieści kilo i jadłam jedną bułkę na dwa dni. Natomiast już w wieku dziewiętnastu lat wszystkie swoje problemy topiłam w słodyczach. W końcu wyszłam z toksycznego domu i mogłam sobie pozwolić na to, żeby za swoje pieniądze kupić ciastka, batoniki, czekoladki.
I robiłam to z przyjemnością, a moja waga sięgnęła osiemdziesięciu kilogramów. Moje koleżanki poznawały chłopaków, wychodziły za mąż, budowały jakieś relacje, a moja pewność siebie i nadzieja na udany związek malała z każdym dodatkowym kilogramem. No więc postanowiłam wziąć się za siebie. Znowu się zaczęły diety, katorżnicze ćwiczenia, obsesyjne liczenie każdej kalorii. No i dotrwałam do swojego. Ważyłam pięćdziesiąt pięć kilogramów. Jednak życie pisze swoje scenariusze. Pojawiły się nowe stresy, praca, wyzwania, mąż, dzieci. Kto ma, ten wie. Jedzenie wróciło jak bumerang. W kluczowym momencie ważyłam prawie sto kilogramów. Dodam, że próbowałam wszystkiego. Okresy diety przeplatały się z okresem obżarstwa, katorżnicze ćwiczenia, z niechęcią do tego procesu swojego ciała i pogłębiały mój podły nastrój, który odbijał się na moich relacjach i życiu rodzinnym. Nikt nigdy nie nauczył mnie, że jedzenie może być naturalne jak oddech. Kiedy potrzebuję, biorę wdech. Kiedy czuję, że mam dużo powietrza, robię wydech. To jest takie naturalne. Gdy jestem głodna, jem. Gdy czuję sytość, nie jem. No i każda z nas zgodzi się, że dobrze jest oddychać świeżym, rześkim, zdrowym powietrzem, a nie stęchlizną w centrum miasta. Takie naturalne. Przyjemnie jest jeść zdrowe pokarmy, które odżywiają nasze ciało. Kiedy ja osiągnęłam swoje dietetyczne dno, życie zaczęło się kruszyć przez problemy z wagą, sięgnęłam po niestandardowe metody. Hipnoterapię. Dzisiaj jem w sposób fizjologiczny to, czego fizjologicznie potrzebuję wtedy, kiedy jestem fizjologicznie głodna. Z przyjemnością i łatwością wybieram warzywa, owoce. Dziś wykorzystuję moje doświadczenie, wiedzę i umiejętności do pracy z moimi klientkami. W moich problemów z wagą próbowałam wszystkich technik i sposobów, by trwale schudnąć. No i testujesz jedną, drugą, trzecią technikę i nic z tego nie wychodzi. Bo w całym tym procesie odchudzania nie chodzi o jakąś konkretną dietę, bo każdy z nas lubi jeść co innego. Najważniejszy jest powrót do jedzenia fizjologicznego i zneutralizowanie przekonania, że jedzenie to przyjemność, kara, nagroda czy sposób na trudny dzień.
Nauczenie swojej podświadomości, że jedzenie jest czynnością fizjologiczną, która ma służyć naszemu dobru. Największym kłamstwem jest to, że diety są sposobem na trwałą, szczupłą sylwetkę. Najlepiej zarabiają na tym twórcy diet, suplementów diet, magicznych pigułek i trenerzy personalni. Im najmniej zależy na tym, żebyś trwale schudła. Kiedy nie potrafisz zrzucić zbędnych kilogramów, to napędza ich biznes. Nie będę oczywiście o producentach żywności. Im najbardziej zależy na tym, żebyś jedzenie kojarzyła z przyjemnością. Nie wierzysz? To zobacz uważnie reklamy. Czas na KitKat, czas na przerwę, czyli skojarzenie. Przerwa, przyjemność, batonik. Kiedy więc ja zrozumiałam, że jedzenie fizjologiczne jest najnaturalniejszym sposobem jedzenia, bo tak jemy jako niemowlęta. To jest bazowe przekonanie w naszej podświadomości i wprowadziłam to w swoje życie, to moje problemy z wagą zniknęły i już nigdy nie powróciły. To jest dla mnie totalnie budujące, bo okazało się, że dzięki temu nie tylko osiągnęłam lepsze efekty, ale zostały one ze mną na zawsze. Zmiany zachodzą nie tylko w wadze czy rozmiarze. Czujesz się lepiej w swoim ciele, twoja pewność siebie rośnie, poprawiają się relacje z innymi, znika depresja, milknie krytyk wewnętrzny. Po prostu okazuje się, że kochamy siebie i swoje życie. To jest totalny game changer. I okazuje się, że to działa nie tylko na mnie, ale też na moją rodzinę, znajomych, dzieci i oczywiście klientki, z którymi pracuję. No i wtedy postanowiłam, że moją metodę ubiorę w uniwersalną, hipnotyczną pigułkę na trwałe pozbycie się zbędnych kilogramów, żeby pomóc jak największej ilości osób. Poświęciłam rok na tworzenie najskuteczniejszych materiałów. Szukanie brakujących elementów. Przeczytałam miliony książek. Przerobiłam wszystkie dostępne na rynku kursy o jedzeniu emocjonalnym. Tworzyłam nagrania. Pisałam skrypty. Szukałam brakujących elementów Byś Ty nie musiała tego robić. Oczywiście możesz próbować na własną rękę, testować następne diety, koktajle, magiczne pigułki, chodzić po lekarzach albo nie robić nic i czekać, aż samo Ci się polepszy. A może wolisz zamknąć ten przykry okres w swoim życiu i już niebawem cieszyć się szczupłą sylwetką bez efektu jojo? W poczuciu wolności, harmonii i bezpieczeństwa. Otrzymasz ode mnie kurs składający się z pięciu modułów, który da Ci konkretne wskazówki, co zrobić, żeby powrócić do jedzenia fizjologicznego. I w końcu trwale schudnąć. Pięć specjalistycznych sesji hipnoterapeutycznych w wersji audio, specjalnie zaprojektowanymi sugestiami hipnotycznymi kotwiczącymi w Twojej podświadomości jedzenie fizjologiczne i uczucie przyjemności płynące z tego procesu. Narzędzia do pracy z emocjami i z potrzebami, aby otaczające Cię doświadczenia i uczucia nie zaburzały Twojej drogi do szczupłej sylwetki. Także bonusy. Bonus jeden to kurs Waga miłości własnej. Bo miłość własna jest niezbędnym elementem w drodze do jedzenia fizjologicznego. Kiedy kochamy siebie, szanujemy swoje ciało, to jedzenie fizjologiczne jest jeszcze bardziej naturalne. Bonus drugi. Badania pokazują, że jakość i ilość snu są nierozerwalnie złączone z naszą wagą. Dlatego zadbałam także i o ten aspekt. Nagranie, które fenomenalnie sprawdza się jako kołysanka, dzięki której zasypiasz i śpisz regenerującym snem aż do rana. A sugestie zawarte w nagraniu powoduje, że podświadomość sama rozwiązuje wiele problemów. To wewnętrzny ogród, w którym są wszystkie aspekty naszego życia i możesz je poukładać tak, żeby Ci służyły. Trzeci bonus. Dostęp do zamkniętej grupy na Facebooku, w której będziesz mogła uzyskać moje indywidualne wsparcie. Masz wątpliwości? Więc zapoznaj się z historią Angeli, która dzięki tej metodzie schudła dwadzieścia kilogramów.
Podsumowując, co dostajesz? Ćwiczenie, dzięki któremu zerwiesz z myśleniem o diecie. Sposób na alternatywne działania, gdy pojawią się uporczywe myśli o jedzeniu. Rozstanie z nałogiem jedzenia. Czyli hipnotyczne nagranie wizualizacyjne, dzięki któremu z przyjemnością porzucisz niezdrowe jedzenie w postaci słodyczy, przekąsek czy fast foodów. Ćwiczenie wprowadzające jedzenie fizjologiczne do Twojego życia. Oparte na metodzie uważności i analizie głodu emocjonalnego, kompulsywnego czy napadowego. Deep Trance Identification, czyli dwa nagrania hipnotyczne kotwiczące w Twojej podświadomości obraz zdrowej, szczupłej sylwetki, dzięki czemu Twoja podświadomość sama będzie dążyła do takich działań, żeby ten obraz zrealizować. Zarządzania stanem emocjonalnym, aby doświadczane emocje już nigdy nie zostały zajedzone. Serię precyzyjnie zadanych pytań. Dzięki tej analizie przekształcisz swoje przekonania na temat jedzenia, a jedzenie fizjologiczne stanie się całkowicie naturalne. Całość warta osiemset złotych, a także wspomniane bonusy. Wewnętrzny ogród, czyli nagranie, które zaprowadzi w Twoim życiu ład emocjonalny i mentalny. Kurs Waga Miłości Własnej, dzięki czemu po prostu pokochasz siebie. Dostęp do zamkniętej grupy na Facebooku, gdzie otrzymasz moje indywidualne wsparcie.
Całość warta tysiąc trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych. Rozumiem, że możesz teraz nie mieć takich pieniędzy. W końcu najpierw był COVID, potem wojna w Ukrainie, a teraz mega inflacja. Dlatego postanowiłam, że dam Ci szansę zamówić to wszystko i obniżę cenę do pięciuset osiemdziesięciu dziewięciu złotych. Jeśli chcesz skutecznie schudnąć, to decyzja o zakupie tego produktu jest najlepszą decyzją, jaką możesz teraz podjąć. Dzięki temu kursowi będziesz jeść w sposób fizjologiczny, a waga będzie lecieć w dół. I osiągniesz to wszystko bez wysiłku. Taka dumna, a ten proces będzie taki przyjemny, że to zostanie z Tobą do końca życia. To się nazywa odchudzanie bez wysiłku. Nawet nie wyobrażasz sobie, na jak wiele aspektów w Twoim życiu to wpłynie pozytywnie. To jest po prostu bezcenne. Ale to jeszcze nic. Jeśli po przerobieniu kursu w ciągu czterdziestu dni Twój sposób jedzenia nie ulegnie zmianie, zwrócę Ci wszystkie pieniądze. Co do grosza. Nie chcę od Ciebie pieniędzy, jeśli Ty nie będziesz mieć efektów. Piszesz do mnie i dostaniesz zwrot kosztów bez żadnych dodatkowych pytań. Ale aktualna cena jest tylko ceną testową. Jeśli jutro wrócisz do mojego sklepu, ta cena może wrócić do swoich normalnych rozmiarów. Dlatego podejmij decyzję teraz i oszczędź osiemset złotych. Teraz stoisz przed wyborem. Możesz nie robić nic i czekać, aż sytuacja będzie się pogarszać. A będzie. Możesz też podjąć decyzję teraz i już niebawem jeść fizjologicznie. Być może teraz myślisz, że to dużo kasy, więc zastanów się, ile pieniędzy już wydałaś na nieskuteczne diety, magiczne pigułki, cudowne herbatki. Może w końcu wolisz to zrobić skutecznie. Zaraz po zamówieniu otrzymasz dostęp do platformy, gdzie jeszcze dziś możesz zacząć działać. Nie ma żadnej poczty, kuriera i czasu oczekiwania. Będziesz mogła zacząć w ciągu pięciu minut przerabiać kurs i już dzisiaj zerwać z myśleniem o diecie. Nie zwlekaj, kliknij link i już dziś dołącz do kursu.